Cześć, z tej strony Kamila z Życie Rolnika. Właśnie jadę super wozem typu rickshaw na pole, na pokazy żniwne z firmą Case. Mamy dzisiaj 2 sierpnia 2019 roku. Jak widać, jazda już się dobra zaczęła. Zapraszam! Znajdujemy się właśnie w gospodarstwie pana Wiesława Gryna w województwie lubelskim w miejscowości Rogów. Widać za mną, jak pracuje kombajn, także nie przedłużam. Biegnę do kombajnu, do środka, żeby zobaczyć od kuchni, od strony operatora, jak to wygląda.
Znajdujemy się w kombajnie Axial Flow 8250, wyposażonego w system Harvest Command, dzięki któremu kombajn sam dopasowuje parametry ustawień, swoje ustawienia do wyników pracy, czyli stopień otwarcia sit, prędkość jazdy, prędkość obrotowa wentylatora i inne pozostałe parametry kombajn sam dopasowuje do wyników swojej pracy. Tak jak pani tu widzi, mamy tu także ustawiony tryb jazdy równoległej, a więc kombajn jedzie po wyznaczonych liniach.
A ile on tak najwięcej wyciągnął na hektar?
Z pola 12 ton z hektara miejscowego, jeśli chodzi o plon. Także bardzo, można powiedzieć, dobry, no.
No to bardzo, bardzo ładnie. Tutaj gospodarz powiedział, że wyciągnął nawet ostatnio jakoś, czy ostatnio 13. To już w ogóle.
O, no ładne wyniki pracy.
Pozdrowienia ze żniw 2019 z firmą Case, prosto z kombajnu. Okej. Dziękuję.